Kobieta została zamordowana nożyczkami. Zaskakujący zwrot w sprawie. Zaskakujący zwrot w sprawie zabójstwa starszej kobiety w Chocianowie, województwo dolnośląskie. Rodzina ofiary wystąpiła do Sądu Okręgowego w Legnicy z wnioskiem o przekazanie postępowania prokuraturze do uzupełnienia. Według nich sprawca wcale nie działał sam. Chocianów. Makabryczne morderstwo starszej kobiety. Dramat w Chocianowie na Dolnym Śląsku rozegrał się na początku marca tego roku. W jednym z mieszkań została zamordowana starsza kobieta. Ofiara zginęła od wielu ciosów zadanych nożyczkami. Ponadto jej lokum zostało obrabowane. Zdaniem śledczych jedynym sprawcą był 19-letni Wiktor K. Rodzina zamordowanej kobiety ma jednak co do tego wątpliwości, postanowiła więc złożyć wniosek o zwrot postępowania prokuraturze. Z domu ofiary skradziono kilka przedmiotów, między innymi portfel. Podejrzany został zatrzymany, mimo to, jak twierdzi syn zamordowanej kobiety, kilka dni po tym, jak ujęto Wiktora K., ktoś korzystał ze zrabowanych kart bankomatowych należących do matki. Sąd nie zdecydował, co dalej. Wiktorowi K. grozi dożywocie. 19-latek przyznał się do winy. Jak informuje serwis TVP3 Wrocław, oskarżony jest uzależniony od środków odurzających, ale biegli uznali, że może odpowiadać przed sądem za popełnioną zbrodnię. Z relacji syna zamordowanej kobiety wynika, że przekazał on policjantom z Chocianowa, że kilka dni po zatrzymaniu Wiktora K. ktoś korzystał z kart bankomatowych ofiary. Na razie nie wiadomo, dlaczego tak istotne informacje nie dotarły do prokuratury. Sąd nie zdecydował, co dalej w tej sprawie.